Witajcie, drogie byki, co dla Was od trzeciego do dziewiątego czerwca. szóstego czerwca mamy nów Księżyca w znaku Bliźniąt i w ogóle na niebie jest dużo planet w znaku Bliźniąt, bo jest i Słońce, i Merkury, i Wenus, i Jowisz przeszedł właśnie z Waszego znaku, e, gdzie był e, no, długo, długo. Teraz przechodzi, przeszedł już do Bliźniąt. I to może oznaczać, drogie byczki, że no, jak był w waszym znaku, wiadomo, że przynosił wam profity, przede wszystkim materialne i finansowe, a teraz y, zmienia się energia bardziej na, y, nastawia się na drugiego człowieka i na komunikację. Więc dla was będzie to oznaczać, drogie byki, że y, ruszycie w świat, ruszycie w świat, tak? Może nie tak daleko, bo Jowisz to jest, znaczy Merkury w Bliźniętach przede wszystkim to są raczej krótkie podróże, ale dla Was i tak krótka podróż <laughs> może być jak długa podróż, bo wy byczki czasami no, macie opory z ruszaniem się, tak? Nie lubicie, dobrze się czujecie w swoim domu, tak jak raki. Więc teraz pora wyruszyć w świat, poznawać ludzi, ee, uczyć się. I co tutaj karty pokazują? Yy, otóż yy, no, jakieś uczucia przed wami są. Ten, <clears throat> te bliźnięta yy, powodują taką łatwość. Yy, Jowisz w Bliźniętach i Merkury i też Wenus w Bliźniętach, czyli planeta miłości, yy, powoduje <clears throat> łatwość nawiązywania kontaktów i pokazują się tutaj, kochani, uczucia, więc uważam, że możecie kogoś poznać, drogie byki, ale będziecie się przed tym bronić. Tak, karty pokazują, no, że tutaj jesteście trochę takie w opozycji, powiedziałabym. Zobaczymy. Więc jakby karty ostrzegają o tym, żeby przed tym, żeby nie za bardzo analizować pewnych rzeczy, tak? Bo możecie brać takie za i przeciw, tylko bardziej jakby zdać się na intuicję. Ja wiem, że to w waszym przypadku, drogie byki, może być dosyć trudne, bo jesteście ziemskim znakiem, bardzo pragmatycznym, tak? Czarne jest czarne, białe jest białe. Ale czasami trzeba puścić wodze fantazji i teraz będzie może troszeczkę większa łatwość, dlatego że no, macie tutaj <clears throat> króla kielichów, czyli to jest osoba, która kieruje się emocjami, uczuciami, tak? Która dopuszcza oprócz tego takiego pragmatycznego sposobu życia, dopuszcza te emocje i <clears throat> wtedy być może ta intuicja też wzrośnie, więc no cóż, do Was świat należy. Wszystkiego dobrego Wam życzę.